Natomiast jeśli chodzi o połączenie gminy, tak, miasta i gminy, rzeczywiście w celu też znalezienia oszczędności, o których się bardzo mocno mówi na wszystkich szczeblach. Jeden włodarz, jedna rada, może trochę większa.
Prosto i najprościej, co można powiedzieć, to rzeczywiście po połączeniu dwóch samorządów, w przypadku samorządu jednego do 50 tysięcy mieszkańców zostanie jedna rada, 21 osób, teraz są dwie rady.
Ja rozumiem, że w tym momencie rada musiałaby się powiększyć. Mamy 19 radnych. Rozumiem, że...
Nie, rada w samorządzie do 50 tysięcy mieszkańców jest 21, w mieście mamy 21 radnych.
Podejrzewam, że większość osób musiałaby być przyjęta do pracy, zarządzałaby tym, ale pewnie przy takim połączeniu udałoby się 10% też osób oszczędzić koszty funkcjonowania. Ja wiem, że to jest niepopularne.
I uważam, że pracownicy wszyscy właściwie znajdą pracę. Kosztem rady, tak jest, która będzie wybierana ze społeczeństwa i tak jak społeczeństwo wybierze, ci radni będą decydować o rozwoju miasta i gminy, czy połączonej wspólnej jednostki. Braki kadrowe ma i miasto, i gmina, szukamy pracowników.
Jedna rada, może trochę większa.
Stanie jedna rada, 21 osób, teraz są dwie rady. W mieście mamy 21 radnych, 21 radnych.
Udałoby się 10% też osób oszczędzić.
Pracownicy wszyscy właściwie znajdą pracę. Szukamy pracowników.
10% też osób oszczędzić, 10% też osób.
Pracownicy wszyscy właściwie znajdą pracę. Szukamy pracowników. Szukamy pracowników.